Wszystkich serdecznie. Powiem Wam szczerze, że podłączyłem sobie dla zabawy taki prostowniczek polski Urania selenowy PS 10 73 roku. Prąd zasilający 0,3 ampera, prąd znamionowy, pewnie wyjściowy 2,5 ampera. Parametry super, nie? Super, nie super, no troszeczkę. Może troszeczkę za wysokie, nie? Akumulator jest niedużej pojemności, bo tylko 35 amperogodzin to jest podane na naklejce, na nalepce. Co tutaj? Tutaj był bezpiecznik spalony, ten 2,5, bo był wsadzony 2-amperowy, nie? I tutaj były wsadzone szybkie 2-amperowe, a nie były spalone, ale ktoś coś kombinował. Tutaj chyba, nie wiem, czy po demontażu urwany był jeden kabelek, nie wiem. No i przełącznik był zepsuty, to doprowadziłem oryginał do sprawności. I co tu ja, czym tutaj się chwalę, nie? Takim starym rupieciem. Parametry ładne, ale zobaczcie, przy jakim napięciu zasilającym. 191 trzeba dodać 2 V, bo troszeczkę zaniża i ten, i ten. W sieci mam 228. Dodać 2 to 230. I by się zgadzało, bo nie wiem, czy będziecie widzieć na tym liczniku. To teraz dla eksperymentu podkręcę troszeczkę. W zamierzeniu film ten jest nakręcony po to, żeby wam powiedzieć, że szczerze to nie widziałem tak małego, agresywnego prostownika. Raczej tutaj on nie był tutaj jakoś przewijany po amatorsku. Tak chyba wyszedł ten transformator z fabryki. Chyba że ktoś powie, że to nie jest oryginalny transformator. Jest oczywiście na zasilanie 220 V stworzony. I teraz patrzcie, jak będę podkręcał, nie? Dobrze, tak. To kręcimy, nie? 200 V zrobimy.
O. Taki szatan. No tu już trzeba uważać. Zobaczcie, jaki parametr przy napięciu 200 V. Zrobimy 210 i takie bywało w tych latach, gdy ten prostownik był wyprodukowany. Niektórzy pokazują, że nawet 210 to mają i teraz. No ja nie, ja już się powtarzam, w mieszkaniu mam przeważnie 230, w garażu mam często 245, a nawet 250. I już mamy taki parametr. Zrobimy 220, tak jak fabryka przewidywała dla tego transformatora, tego w tym prostowniku. Teraz gdzieś jest na aukcji taki autotransformator nowy. No cena 150 zł. To jest 400 watowy. Ja nie wiem, kupowałem za 120 też nówkę, ale troszeczkę przerobiłem go. Dobrze, to teraz zrobimy 230. Już tu szumił, akumulator jest naładowany, nie? Ale naładowany, ale tak by też takimi parametrami też by kończył ładowanie ten prostownik, tylko właśnie przy jakim napięciu. Dobrze, damy garażowe napięcie. Ojejku. O. Co tutaj się dzieje? No, tu już, panowie, tu już jest. A, tu mam wkręcony chyba bezpiecznik 3,15 ampera zwłoczny. O, może zaraz wysadzi go. A zrobimy, żeby wysadził. Wysadził się bezpiecznik. Żeby akumulator zaraz się nie wysadził. No mamy 250. Transformator brzęczy.
To już jest szatańskie parametry dla tego akumulatora. No jest taki prąd, który powinien wysadzić ten bezpiecznik. Ale widać mu nie jest przeznaczony wybuchnąć. Znaczy przepalić się dla bezpiecznika. Dobra. Wyłączymy i zobaczymy, chyba że ja się pomyliłem, ale chyba nie. 3,15. Dobrze, to tak z ciekawości, żebyście mieli co oglądać. Bo tylko ostatnio o tych <laughs> diodach, które eksplodowały w tej szklanej rurce, ale to jak mówię, nie była to rurka zwykła, była to rurka ze szkła wziernikowego, laboratoryjnego, czyli takiego wzmacnianego. Dziękuję za uwagę, cześć.